To już prawie, wiesz, krok.
No, jak to porównamy do chipowania?
Pamiętasz film Johnny Mnemonic?
P, tak, pamiętam, no.
Tam on miał taką dziurkę, którą sobie takiego czeka wpinał i ładował pamięć.
Mhm. Zresztą połączenie układu nerwowego z komputerem jest już całkiem możliwe technicznie, ponieważ i tak sieci neuronowe działają, to tylko kwestia czasu, jak się, e, jak nawiązać tą łączność. Podobno są komputery sterowane myślą. W co nie jest wcale tak trudno uwierzyć, ponieważ są zabawki już, które są sterowane myślą. Można je kupić. Nie są to jeszcze, powiedzmy, jakieś ogólnodostępne rzeczy, ale, ale są. Fajnie się jedzie po mieście, które nie jest zapchane. Jaka dygresja.
Jest trzecia rano.
Ta. Czy zwiedzanie jest drugoplanowe? No i teraz jak ta cyfryzacja po, postępuje w tym kierunku, to my nie widzimy w tym zły, nic złego. No bo jak inaczej ustawić kody? Musimy to zrobić z jakiejś klawiatury. Chociaż na przykład odcisk palca znacznie upraszcza zagadnienie. Tęczówka, czyli pomiary biometryczne, też upraszczają właściwie zagadnienie bardzo.
Mhm.
No ale to jest to samo, to jest identyfikacja. Gdzie jesteś, co robisz, czy to aby na pewno ty? Czy w pobliżu był jakiś akt na przykład niezgodny z prawem i czy ty tam byłaś, czy nie byłaś, czy jest potencjał, żebyś to uczestniczyła, kontrolowała, organizowała.
Wiesz, wszystko można tam...
Wchodzi...
Ojej, oni się biją?
Nie jestem pewien.
Co to było? Y... Mo- można namierzyć człowieka i go wyłączyć. To.
No jeśli wiemy o tym, że sieci neuronowe y, funkcjonują, to znaczy, że odpowiadają na pewien rodzaj poleceń, sygnałów, na przykład elektrycznych. Jeżeli my przyjmujemy do naszego ciała już y, jako implant elektronikę, to nie znaczy, że przyjmujemy sobie pewne ułatwienie tylko i wyłącznie.
Przyjmujemy wszystko, co niesie ze sobą elektronika, w tym także podsłuch, lokalizację, ale i też możliwość, potencjalną przynajmniej, wyłączenia na przykład naszego układu nerwowego. Czyli wyłączenia nas z życia po prostu. To jest całkiem realne, to się dzieje na naszych oczach. Nie? Jeszcze do tego pokazują się na przykład takie zdjęcia w internecie. Na ile one są prawdziwe, bo ja nie widziałem tego na żywo, że jakieś czerwone rurki, otwiera się skóra, otwiera się, robi się otwarta rana bez uszkodzenia mechanicznego i wychodzą sobie rurki. Czerwone nanorurki. Wygląda to mniej więcej jak postrzępiona wełna. Nie, nie ma to mm, charakteru biologicznego, ale technologiczny. I teraz jeżeli <clears throat> niektórzy e, z badaczy teorii spiskowych dziejów e, donoszą, że w chemitralsach rozsiewane są nie tylko metale, ale również nanotechnologia, która ma implantować się w naszych organizmach i ułatwić połączenie z takimi urządzeniami, z taką technologią elektroniczną jak chip, no to by się to składało w jakąś całość. Powiem ci,
No patrz, nie musisz wprowadzać przymusu, tak jak przymus szczepień, yy, przymus chipowania.
tak, szczepionkę można na przykład roz, rozpylać. Wiesz co, zawrócimy, dlatego że wjeżdżamy do miasta,
Dziurawą drogę.
biorobotyka wkracza w nasze życie.
A podobno jeżeli chodzi o ćwiczenie pamięci, żeby ona nie zanikała, sam fakt, że w telefonie możesz zapisywać numery, bo z pewnością nie pamiętasz numeru do najbliższych osób.
No nie.
Kiedyś co najmniej pięć numerów się pamiętało, o których najczęściej się telefonowało.
Memory five.
Siara.
I wszystko jasne.
I dzisiaj no nie pamiętam, ja własnych telefonów nie pamiętam, własnego numeru telefonu za bardzo nie pamiętam. W związku z czym pamięci nie ćwiczymy.
A ja, wyobraź sobie, pamiętam.
Gratuluję. Zdradzisz?
Przed kamerą nie, nie zdradzę. Już chociaż tyle prywatności niech zachowam. Chociaż. Ale co więcej, Nawigacja.
Tak, to jest element również.
Ona rozleniwia nasz umysł. Kiedyś było trudno nawet mapę dostać, a jednak żeśmy dojeżdżali. Fakt, nie było tyle ulic, zakamarków, nowych budowli.
Wiesz, jak kiedyś było trudno zdać egzamin na taksówkarza, bo trzeba było z topologii miasta zdać egzamin.
Wiem, pamiętam. Mój, no, mój były wspólnik był taksówkarzem. Opowiadał mi o tym.
Dzisiaj nie ma takiego w ogóle zagadnienia. Włączasz G P S i taksówkarzem może być każdy.
Przemysł proponuje różnego rodzaju rozwiązania <clears throat> daleko idące, które wykluczają w ogóle z życia społecznego człowieka. Wirtualny seks. Sprawa wstydliwa, taka, gdzieś ktoś może o tym powiedzieć, pośmiać się nawet, albo pewnie jest też grono fascynatów. Już nie mówię tutaj o pornografii dostępnej w internecie, tylko w ogóle o wirtualnym seksie. O naśladowaniu ludzkiego ciała, o robotach, które są przystosowane do tego, żeby, żeby zastąpić na przykład no, najczęściej kobietę, bo, bo tutaj ta relacja jest oczywista, że potrzeby męskie inaczej się kształtują niż, niż żeńskie, co nie znaczy, że takich nie ma. No, te są akurat najbardziej rozpropagowane. Są domy, domy publiczne z, ze, z kobietami, które są zbudowane tak na podobieństwo człowieka.
Dziury.
Mało tego, one nie tylko są statyczne, one są dynamiczne i jeszcze w dodatku można nawiązać z nimi konwersację. Na przykład o pogodzie. Prawdopodobnie mają wbudowaną stację pogodową. Więc
Przypomniał mi się film Sztuczna Inteligencja Spielberga, bo to jest film sprzed dziesięciu lat, a dokładnie oddaje to, o czym mówisz.
a akurat nie pamiętam.
Polecam do takiej <clears throat> refleksji. To jest taka historia robota właśnie, który był stworzony w tych celach takich matrymonialnych, do kontaktów matrymonialnych i zostaje uwikłany w morderstwo i potem yy, widz spotyka się właśnie yy, relacje, relacje tego, czy
No. Morderstwo, czyli jakby go skazali, to zostaje skazany na reset pamięci, recycling albo czasowe wyjęcie baterii,
no z ludźmi się też tak postępuje, tylko inaczej się to nazywa.
albo przez przepalenie obwodów.
No a kiedyś była proponowana przez nasz rząd kastracja po jakiejś tam aferze ped- pe- z udziałem pedofilii. No i zakończyła się na, jak zwykle, akcji yy, propagandowej w mediach i tylko tyle.
Mhm. Radykalne, ale nieuchronność kary, gdyby taka była, to dlaczego nie?
No.
Mogłoby to prewencyjnie zadziałać. No ale sama nagonka telewizyjna niestety tutaj nie wystarczy. I tępi się ludzi przedsiębiorczych. Większość się zwalnia z podatków, z opłat, gminy walczą o inwestorów. To wszystko pic na wodę, fotomontaż, nie ma o co walczyć. Ludzie daliby sobie radę, tak jak dawaliśmy sobie radę przez pół wieku po wojnie. Zawsze sobie dawaliśmy radę. Nam potrzebne te y, przedsiębiorstwa jak w dupie zęby. Tak naprawdę. To jest, by, kiedyś miałem taki epizod w swoim życiu. Miałem plantację boczniaków. I handlowałem, dostarczałem je do e, takich, no, tych kiosków takich z warzywami, wa-, warzywniaki i inne takie mniejsze. Ich, ich było w okolicy mojej tak dużo, że przeliczając na utratę miejsc pracy właśnie takich drobnych przedsiębiorców, rodzinnych firm, w żaden sposób nie rekompensuje powstanie wielkiego jakiegoś sklepu, który powstał tam w tamtych czasach. Wtedy się to hit nazywało bodajże. To są, to są przeliczniki, które chcą nam pokazywać. Pokazują, ile przybyło, nie pokazują, ile ubyło. Stały punkt programu, takie to proste, no. Wystarczy to zrozumieć i zauważyć. A cyferki nie mają uczuć. Można je przeliczać jak się chce, byle tylko dane były. A jak jest połowa danych, to są to żadne wnioski. Nie jest nie tyle obarczone błędem, ile specjalnie ten błąd został zaprogramowany, żeby udowodnić ludziom, jakie to dobra płyną z tego, że jakiś sklep z Coca-Colą im zrobiono, bo czynny całą dobę. To są wszystko pozory. Tak naprawdę więcej straciliśmy. Teraz oczywiście mówi się, że bezrobocie nie istnieje, tak? Na przykład we Wrocławiu zero jeden chyba, czy jakoś tak. Okej. zero jeden, dlatego że miliony osób wyjechało z naszego kraju. I rzeczywiście nie ma kim pracować. Gdyby nie byli zagładzani, to by nie wyjechali.
A tak mamy takie, taką rzeczywistość. I, i teraz co? Ukraińcy to wszystko zrobią? To, tak, tak, a już nie, nie robią za takie pieniądze jak wcześniej.
Chętnie robią.
Teraz już są polskie pensje, bo oni wynajmują tu mieszkania, sprowadzają rodziny, mają dzieci, trudno im się dziwić. Chcą żyć.
No.
Już nie będą pracować za pół darmo, a później wydawać na Ukrainie, bo oni nie mają tam po co wracać.
Zostaliśmy wyrugowani na wielu płaszczyznach.
To jest wyrugowanie. Jeszcze w dodatku sprowadziliśmy sobie naród, który <clears throat> nas pod koniec wojny i w, w pierwszych latach tak zwanej wolności bardzo nieprzyjemnie doświadczył, bo jak pamiętacie może tak, wręcz bestialsko, a, czyli komuś się udało, no Niemcom się udało tak nie, wprowadzić taki, taki wirus do ich narodu, że oni będą mieli owszem swój naród, ale muszą najpierw dokonać tych czystek.
Dość bestialsko.
Te czystki etniczne w ogóle się w wielu takich wojnach powtarzają. I wniosek z tego, że taki skrótowy oczywiście, że no, łatwo jest w człowieku tą bestię obudzić. I teraz my nie tak dawną historię sprzed siedemdziesięciu lat wspominając, pozwalamy na to, żeby tutaj zamontował się taki czynnik, który może nie, może nie chce nam zrobić jakiejś krzywdy, ale, ale, tego, ale tego jeszcze...
Odśrodkowy. Tego jeszcze nie wiesz. Islamistom się jakby nie udało tutaj zadomowić u nas, bo dla nich jakby kierunkiem tranzytowym są Niemcy i kraje zachodnie, ale może właśnie tym czynnikiem uda się nas również rozsadzić od, od wewnątrz.
No, no więc właśnie istnieje takie niebezpieczeństwo.
To jest duży znak zapytania, tego jeszcze nie wiemy, to czas pokaże.
Skoro oni byli raz zdolni do tego, czy, czy mamy prawo w pełni ufać temu, że w tej chwili miliony tych potomków tych ludzi właściwie już, no bo przecież minęło jednak trochę czasu, czy w nich nie, taką, takie coś nie da się uruchomić? Może się da. Za odpowiednie pieniądze na przykład. No może już nie dadzą się nabrać na to, na odzyskanie narodowego państwa, tak jak obiecali im Niemcy.
No to się wymyśli inną potrzebę w dzisiejszych czasach.
Ale tak, bo to tak, jeżeli czynnik jest do uruchomienia, no to trzeba znaleźć tą iskrę zapłonową, żeby go uruchomić i ktoś wie, gdzie ta iskra
Powód dobry się zawsze znajdzie.
jest. No właśnie.
Okej.
Przecież w obozach koncentracyjnych też łatwiej było znaleźć kogoś, kto nie był bezpośrednio z narodem danym yy, związany, dać mu pałkę do ręki w zamian za dwie kromki więcej chleba, oczywiście w cudzysłowie. No to dzieją się takie rzeczy. Nie możemy mieć oczu otwartych, mówimy o pewnych faktach i, i prewencji, do której jesteśmy zobowiązani. Bo takie y, gadanie czy krzyczenie wręcz o tym, że ojej, tu powstanie, zróbmy coś tam, kosy przekujmy na sztorc, to nic nie daje. To daje tylko tyle. Co właściwie się zgubiłem, nie wiem, gdzie są te Jaczkowice.
Okay. Zniszczony jak wszystko. Solidaruchy wysprzedały wszystko, co się dało, za walizkę pieniędzy. Polak jest był zdolny na początku lat dziewięćdziesiątych wszystko sprzedać. Zresztą dalej tak jest. Świadomość została.
A jakie halo się z tego robiło, że o, wreszcie pozbywamy się nierentownych i że w ogóle ktoś chciał to kupić. Boże, co za ściema, że my, że my żeśmy się wtedy dali nabrać na to.
Łaskawie.
I jak zrobić, co ważniejsze, żebyśmy powtórnie nie dali się na to nabrać. Dlatego kreuje się biedę w Polakach po to, żeby szukali tańszych towarów. Oni szukają tańszych towarów. Jeżeli to są nawet towary polskie, to ja rozmawiałem z paroma przedsiębiorcami, żeby wejść w ogóle na półkę marketu, to trzeba za to zapłacić.
A jak myślisz?
I jeszcze mieć niską cenę. Oni praktycznie nie zarabiają, robią to tylko w formie promocyjnej. Nie wiem jak większość, bo jak rozmawiałem z kilkoma, no to nie jest to reprezentant ważny statystycznie, no ale takie, takie rzeczy słyszałem. Natomiast zagraniczne towary, one nie muszą się sprzedawać dla zysku. One mogą się sprzedawać dla obrotu. Po to, żeby przemycić tutaj nie tylko to, żeby sprzedać towar.
Żeby też zabić naszą produkcję szczątkową.
Tylko chodzi o to, żeby tak, żeby zrobić dumping, chociaż właściwie dumping jest zakazany w Polsce, ale, ale żeby doprowadzić do tego, żeby żadne inne przedsiębiorstwo nie funkcjonowało oprócz nich, a poza tym jeszcze, no już widzę, widzę, a, a poza tym jeszcze przemycić w tym substancje, które odpowiednio nas zmodyfikują w jedzeniu. Zatrują, przygotują nas jako odbiorców farmacji i całe mnóstwo innych rzeczy jeszcze można zaprogramować, bo mówiliśmy o tym, że nawet lekarstwa da się zaprogramować gen- do danej genetyki, pod konkretną genetykę.
Pod konkretną, tak.
Więc jedzenie też. No bo czym to się różni?
I nasz naród jest przeznaczony do likwidacji. Czyli to nie jest tak, że, że oni, że w ogóle ktokolwiek chce dobrze. No to po prostu chodzi tylko o zorganizowanie takiej eksterminacji, żeby ona uzyskała przyzwolenie społeczne, albo nawet jeżeli nie uzyska, nie uzyska przyzwolenia społecznego, żeby była tak powolna, że niewidoczna. Jeśli nie jest widoczna, no to wtedy wszystko gra. No człowiek umarł, no bo się zestarzał, to umarł, no. Ani...
Dzisiaj umierają młodzi ludzie na wielką skalę, tylko o tym się głośno nie mówi. Ale te powody, dla których umierają na przykład młodzi mężczyźni, sama znam kilka przykładów. Ostatnio miałam możliwość usłyszenia, że trzydziestotrzyletni mężczyzna umarł na serce. Takie, takie wiesz, właśnie te, te powody są takie dość...
Nie serce. No.
I, i, i bardzo często teraz słyszę.
O tym się nie mówi, bo wstydliwa sprawa, ale jeszcze dodatkowo pozbawia się nas siły rozrodczej. Jest coraz więcej par, które nie mogą zajść w ciążę. U mężczyzn jeszcze dodatkowo spada libido. Zdaje się, że z tobą rozmawiałem kiedyś w prywatnej rozmowie na temat Japończyków. Czy, czy to nie z tobą? Że w Japonii jest całkiem spora grupa młodzieży i dorosłych już mężczyzn, którzy w ogóle nie są zainteresowani jakąkolwiek kopulacją.
Nie przypominam sobie takiej rozmowy.
Bo to widocznie z kimś innym rozmawiałem na ten temat, bo, bo nie. Na Zachodzie robi się tak, że wymiesza się tak białego człowieka, że już biały człowiek nie będzie. Za dwa, pokole- za dwa pokolenia będzie co najwyżej obiektem zdziwienia albo będzie mógł sobie w muzeum poprzebywać. Być może jakieś zoo...
Ty my tu jechaliśmy dzisiaj.
Z... Ta. Być może jakieś zoo wymyślą dla, dla białego człowieka. A u nas po prostu tak, mo, tak, otworzą kasyna i dadzą nam ognistą wodę.
Rezerwat dla Indian, no to <laughs> rezerwat dla białego. Taka kolej losu.